Cześć, dzisiaj kolejny film odnośnie akcesoriów z Ali. Króciutko chodzi o podświetlenie silnika, który jednocześnie jest bocznym kierunkowskazem. Zapraszam.
Co my tu mamy? No jak zwykle wszystko przychodzi bardzo dobrze zapakowane, zabezpieczone. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby kiedyś coś przyszło uszkodzone. Zestaw zawiera kostki połączeniowe, żeby to zgrać z sobą. Ja to mam podłączone pod kierunkowskazy przednie. Jedna listwa do podłączenia do motocykla. Weźmiemy, tu mamy taśmę dwustronną, odrywamy to, przyklejamy. Nie będę pokazywał montażu, no bo ja już mam to zamontowane. Chcę tylko pokazać, jak to wygląda wizualnie. No i druga listwa również zapakowana dobrze. Proszę, pokażę Wam, jak to wygląda na motocyklu.
Tak to wygląda po zamontowaniu. Słuchajcie, ja tam zwolennikiem nie jestem, żeby robić z Goldwinga choinkę. Natomiast to podświetlenie fajnie się tutaj zgrywa z podświetleniem kufrów, czyli tworzą jakby taką jedną linię. No i też tutaj są jeszcze takie kwestie bezpieczeństwa, ponieważ to działa również jako kierunkowskaz. Dobrze to widać z boku, jak samochód z podporządkowanej na przykład wyjedzie. Wtedy nas widzi, czy skręcamy, czy nie skręcamy. A tu po załączeniu tak to wygląda. Mryga nam u góry i mryga nam tutaj ten paseczek. Także jeżeli uważacie, że chcecie to mieć, no to polecam, bo jest to taki delikatny gadżet, ale dość fajnie się to prezentuje. No i dzisiaj na tyle. Także jak się podobało, łapka w górę, subskrybujcie. Następny film, no nie wiem, zobaczymy. Coś tam na pewno wymyślimy. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.